Dzień dobry Państwu. Nazywam się Wojciech Białek i jestem terapeutą uzależnień działającym w Centrum Together Razem. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o uzależnieniu dzieci od technologii. Co rodzice powinni wiedzieć na temat korzystania przez dziecko z nowoczesnych technologii? W mojej praktyce terapeutycznej spotykam się z coraz większą liczbą zapytań rodziców, jak radzić sobie z dziećmi posługującymi się nowoczesną technologią. W jakim wieku dziecko może zacząć korzystać z technologii? Jaki jest wpływ technologii na rozwój społeczny i intelektualny? Jaki jest wpływ na zdrowie fizyczne i rozwój mózgu? Są to najważniejsze pytania, na które nie mogę w tym momencie jednoznacznie odpowiedzieć, gdyż badania w tym obszarze są ciągle realizowane, ale wiadomo jest, że wpływ ten jest ogromny i niebezpieczny. Wiadomo, że zbyt częste korzystanie z technologii jest niedobre nie tylko z tego powodu, że jest nadmierne lub kompulsywne, ale również ze względu na to, że uzależnienie dzieci i nastolatków od internetu stwarza poważne problemy związane ze zdrowiem i fizycznym, i rozwojem społecznym. Ale po kolei. Jak wiemy, dostęp do internetu jest istotną częścią współczesnego świata i jest ważnym narzędziem w edukacji naszych dzieci. Ponadto jest to medium, które dostarcza zarówno dużo informacji, jak i rozrywki. Jednak te same cechy dają dzieciom możliwość przeniesienia się do równoległej, bardziej atrakcyjnej rzeczywistości. Dzięki wirtualnej rzeczywistości dziecko może być kimkolwiek chce, może rozmawiać ze znajomymi na Snapchacie lub grać w ekscytujące gry z przeciwnikami ze wszystkich zakątków globu. Jedno kliknięcie myszki pozwala im wejść w inny świat, w którym problemy ich prawdziwego życia przestają istnieć, a wszystkie życzenia dotyczące tego, kim chcą być lub czego chcą doświadczyć, mogą od razu się spełnić. Podobnie jak narkotyki i alkohol, internet stanowi dla dzieci i nastolatków sposób na ucieczkę od bolesnych doświadczeń czy problematycznych sytuacji. Młodzi ludzie zamiast spać spędzają czas w internecie. Unikają kontaktów z rodziną i przyjaciółmi, by uciec w wygodny wirtualny świat online, który sobie stworzyli i ukształtowali. Dzieci z rodzin, w których brak jest bliskich, satysfakcjonujących relacji lub dzieci, które cierpią z powodu słabych umiejętności społecznych i problemów z radzeniem sobie ze stresem, są w większym stopniu narażone na wytworzenie niewłaściwych nawyków związanych z korzystaniem z internetu. Dzieci, które czują się osamotnione, wyobcowane i mają problemy z nawiązywaniem nowych przyjaźni, zwracają się ku niewidzialnym nieznajomym poznanym na czatach internetowych, gdyż szukają uwagi towarzystwa, których nie doświadczają w swoim prawdziwym życiu.
W internecie dzieci komunikują się z przyjaciółmi za pomocą wiadomości, zamiast rozwijać bezpośrednie relacje, co może wpłynąć na ich sposób odnoszenia się do rówieśników. Internet uszkadza u dzieci ich umiejętność pracy w grupach. Zamiast tego dzieci wolałyby raczej wpatrywać się w komputer. Na ulicach Cork, gdzie mieszkam, widzę, jak dzieciaki rozmawiają ze sobą. Widzę młode dziewczyny, które są agresywne w towarzystwie lub zachowują się nieodpowiednio i nie mogę przestać wtedy myśleć, że dzięki internetowi młodzi ludzie prowadzą życie towarzyskie, które ich upośledza pod względem emocjonalnym i które sprawia, że ciężko jest im porozumiewać się z osobami w prawdziwym świecie. Mamy do czynienia z zalewem technologii, które są jednak pomocne w jednych sytuacjach, ale mogą być szkodliwe w innych i na przykład upośledzać zdolność dziecka do uczenia się. Co zrobić, jeśli dziecko nie chce czytać, ponieważ jest to nudne? Co zrobić, jeśli dziecko nie chce się bawić, ponieważ woli grać na komputerze lub telefonie? Co zrobić, jeśli dziecko staje się otyłe, ponieważ siedzi cały dzień przed ekranem komputera? Co zrobić, jeśli dziecko nie bawi się z innymi dziećmi, ponieważ nie wie, w jaki sposób porozumiewać się w zwykłych kontaktach bezpośrednich? Co w takiej sytuacji powinien zrobić rodzic? Rada podstawowa jest taka. Drodzy rodzice, nie używajcie urządzeń cyfrowych jako opiekunki. Proszę, pozwólcie mi powtórzyć, nie używajcie urządzeń cyfrowych w roli opiekunki do dzieci. Jest to pierwszy i najważniejszy powód uzależnień od technologii. Im wcześniej dziecko zaczyna korzystać z internetu, tym bardziej nawykowe staje się to zachowanie. Umysł dziecka jest jak czyste płótno. Tworzenie nierealistycznego świata pełnego zabawy, samych uśmiechów i szczęśliwych zakończeń nie jest dobre dla naszych dzieci. Swoją drogą, gdy rodzice przyjrzą się dokładniej, czym zajmuje się ich dziecko w internecie, są zwykle zszokowani bezmyślnymi działaniami, które je pochłaniają. Rodzice, których dziecko wcześniej zaczyna przygodę z internetem, nie zdają sobie sprawy z problemów, które mogą z tego wyniknąć. Spotykam rodziców, których czujność została uśpiona dzięki przekonaniu, że cała ta technologia jest dobra dla dzieci, co rzeczywiście jest prawdą, ale nie dla małych dzieci i nie w każdym przypadku. Drugą radą, którą chciałbym tutaj podzielić się z Państwem, jest to, żeby uczyć swoje dziecko odpowiedzialnego korzystania z nowoczesnych technologii. Rodzice często sami nie wiedzą, co oznacza odpowiedzialne korzystanie z nowoczesnych technologii. Często obserwuję, że rodzice, dając dziecku tablet lub jakiekolwiek inne urządzenia mobilne, nie myślą o tym, w jaki sposób będą monitorować ich użytkowanie przez to dziecko. Zanim dziecko dostanie smartfon lub zacznie korzystać z komputera, rodzice muszą ustalić reguły i granice.
To, czy twoje dziecko jest gotowe, żeby mieć własny telefon komórkowy, jest bardziej kwestią przygotowania dziecka niż kwestią wieku. Oto jest kilka pytań, które możesz zadać sobie i swojemu dziecku, zanim podejmiesz decyzję. Czy twoje dziecko potrzebuje telefonu, aby mieć kontakt z tobą lub móc skontaktować się w sytuacjach awaryjnych? Czy twoje dziecko rozumie i szanuje ograniczenia dotyczące czasu i sposobu korzystania, które wprowadziłeś w przypadku innych aktywności, takich jak oglądanie telewizji czy granie w gry komputerowe? Czy twoje dziecko rozumie, jakie typy aplikacji można pobierać i jak bezpiecznie surfować po internecie? Czy twoje dziecko wie, jak bezpiecznie i prawidłowo korzystać z telefonu? Czy wie, z kim można, a z kim nie należy się komunikować? Czy wie, co można udostępniać w sieci, a czego nie należy? Czy wie, jakich słów nie używać, a jakie zdjęcia można zamieszczać? Jeśli możesz odpowiedzieć tak na te pytania, to już wiesz, że twoje dziecko jest gotowe na pierwszy telefon. Pozostaje zasadnicze pytanie, czy ty jesteś na to gotowy? Jeśli już zdecydowałeś się dać swojemu dziecku telefon komórkowy, to powinieneś wykonać kilka czynności, aby nauczyć dziecko odpowiedzialnego korzystania z nowoczesnych technologii. Po pierwsze, ustaw zabezpieczenia w telefonie, aby zapewnić dziecku bezpieczeństwo. Ustaw w telefonie hasło. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest to pierwsza linia ochrony danych osobowych twojego dziecka. Upewnij się, że śledzisz to hasło. Ponadto wybierz takie ustawienia w telefonie, aby automatycznie blokował się telefon po 3 minutach. W większości telefonów można w prosty sposób ustawić hasło i zablokować te ustawienia. Po drugie, wpisz ważne osoby na liście kontaktów. Dodaj do listy kontaktów w telefonie rodziców, dziadków, opiekunów, kontakty alarmowe, szkołę i inne numery, na które twoje dziecko może potrzebować regularnie dzwonić. Po trzecie, zapoznaj się z zasadami obowiązującymi w szkole. Zobacz w szkole na stronie internetowej albo zapytaj się dyrekcji, jakie są zasady w szkole. No i te zasady szkolne trzeba włączyć do zasad panujących w twoim domu. Po czwarte, zorganizuj spotkanie rodzinne. Omów najważniejsze warunki pozwolenia na posiadanie nowego smartfona lub tabletu. Rodzinne warunki. Najlepszy moment na ustalenie reguł jest wtedy, gdy urządzenie znajduje się jeszcze w pudełku. Po piąte, zgodnie z powiedzeniem lepiej zapobiegać niż leczyć, pobierz aplikację bezpieczeństwa. W trakcie konfigurowania telefonu dziecka lub gdy nastolatek sam konfiguruje urządzenie, należy zainstalować aplikacje zabezpieczające, które uniemożliwiają pobieranie nieodpowiednich aplikacji i odwiedzanie niebezpiecznych stron internetowych, które mogą uszkodzić telefon lub wykorzystać dane osobowe dziecka.
Po szóste, mobilne aplikacje lokalizacyjne. Find My Phone, jest tego bardzo dużo w internecie. One pomogą zlokalizować zdalnie urządzenie Twojego dziecka, jeśli zostanie ono zgubione lub skradzione. Może też wydawać dźwięk głośny pomagający odnaleźć telefon, gdy gdzieś się zawieruszy. Po siódme, wywieś zasady na widoku i rozważ sporządzenie umowy. Po uzgodnieniu podstawowych zasad i omówieniu ich na spotkaniu rodzinnym upewnij się, że wszystko jest zrozumiałe dla wszystkich. Dodatkowo podpisanie umowy może pomóc w uniknięciu późniejszych potencjalnych konfliktów. Następnie powieś wydrukowane zasady w widocznym miejscu lub w pokoju dziecka, albo tam, gdzie najwięcej czasu spędzacie wspólnie z rodziną. Powyższe zasady dotyczą również komputerów, laptopów i tabletów, czyli każdego urządzenia, które pozwala na dostęp do internetu i z którego korzystać może Twoje dziecko. W następnym wideo, które nagram, opowiem o tym, jakie są czynniki ryzyka i czy Twoje dziecko jest w tej grupie i może się łatwo uzależnić. Dziękuję za uwagę.